Posłuchajcie ludzie mojej opowieści, co ja wam tu śpiewam, w głowie się nie mieści. Dnia 1 września roku pamiętnego wróg napadł na Polskę z kraju sąsiedniego. Najwięcej się zawziął na naszą Warszawę. Warszawa, Warszawo, tyś jest miasto krwawe. Szpitale zburzone, domy popalone, gdzie się mają schronić ludzie poranione. Matka szuka trupa dziecięcia swojego, głośno wzywa Boga i przeklina wroga. I tak nas męczyli całe 3 tygodnie, ale Bóg pokarze ciężko taką zbrodnię. Co ja wam tu śpiewam, w głowie się nie mieści. Teraz będzie koniec mojej opowieści. Posłuchajcie ludzie, z nami łaska Boża, odbuduję Polskę od gór aż do morza.